No nie ma czegoś takiego jak wiedza młodzieży, jest bardzo różne. Są niektórzy zaskakująco swoją wiedzą, zaskakują i oczytani, to jest mniejszość. I są niektórzy młodzi ludzie, którzy nie wiedzą prawie nic. No. Raczej tutaj będzie takich mniej, no bo to jest jednak uczelnia humanistyczna i taka właśnie o politologicznym, społecznym nastawieniu, ale są i tacy, no, bardzo różni.
Jest dla niektórych osób na pewno autorytetem. W tamtym roku byliśmy już na wykładzie pana Niesiołowskiego, więc w tym roku również chcielibyśmy sprawdzić.
To nie jest wykład polityczny, to nie jest spotkanie ze mną jako z politykiem PO, tylko to jest spotkanie ze mną jako z profesorem wyższej uczelni, autorem wielu książek, także o demokracji, więc mogą być zwolennicy różnych innych partii spokojni. Jesteśmy w tej chwili 22 lata już po odzyskaniu pełnej niepodległości i odbudowaniu demokracji w Polsce, co było możliwe dzięki całemu splotowi bardzo pomyślnych okoliczności, wielokrotnie już opisywanych. Polska jest dziś jednym z najszybciej rozwijających się krajów Unii Europejskiej, bezpieczna w Sojuszu Północnoatlantyckim, stawiającym pomyślnie czoła wyzwaniu, jakie stanowi najpoważniejszy od 1933 roku kryzys. Możemy mówić o bardzo stabilnym systemie demokratycznym w Polsce i o znakomitej zupełnie koniunkturze geopolitycznej. No dla przykładu, proszę Państwa, Polska przez ostatnie 300 lat, z tych 300 lat przez 200 lat albo Polski w ogóle nie było na mapie, nie istniało takie państwo, a traktaty rozbiorowe nawet zabraniały wymieniania słowa Polska. To był jedyny przypadek w historii chyba Europy na pewno, czy świata, nie wiem, kiedy zabronione było wymienianie pewnego słowa. Trzy największe europejskie mocarstwa się umówiły, że słowo Polska nie może być. To przeciwko nam było. Przez 300 lat tutaj były prawie bez przerwy obce wojska na naszym terenie. W ciągu tych 300 lat nam się udawało odzyskiwać niepodległość, to ona upadała pod ciosami obcych wojsk, przegrywaliśmy wojny, mieliśmy krwawe najazdy i okupacje. W tej chwili sytuacja jest taka, Rosja, o czym warto pamiętać, cofnęła się do granic czasów Iwana Groźnego. Rosja jest państwem, które utraciło po roku 90 5 milionów kilometrów kwadratowych. To jest gigantyczny obszar, to jest państwo, które się cofnęło, oddało swoje wszystkie podboje. Mamy zresztą na wschodzie przyjazne nam państwa, wszystkie z wyjątkiem Białorusi, a z Niemcami mamy stosunki tak dobre, jak chyba od czasów Ottona III takich stosunków nie było. Od zjazdu gnieźnieńskiego i włóczni świętego Maurycego, która została Chrobremu podarowana. Krótko mówiąc, mamy znakomitą koniunkturę międzynarodową. Jesteśmy w NATO, w Sojuszu, w Unii Europejskiej, mamy bezpieczne granice, przyjaciół dookoła. Można powiedzieć, że takiej koniunktury nie było w historii i to jest oczywiście plus. No, co do Jeszcze wskaźników. Jesteśmy krajem, w którym wszystkie w zasadzie wskaźniki ekonomicznego, społecznego i kulturalnego rozwoju kształtują się pomyślnie, a tendencje negatywne, takie jak problemy demograficzne, starzenie się społeczeństwa, wysokie bezrobocie, deficyt i na tle innych krajów europejskich wyglądają stosunkowo łagodnie. To są pewne ramy, to jest pewien opis sytuacji, w jakiej się poruszamy. Na rzecz stabilności systemu demokratycznego, co przemawia? Proszę Państwa, ja byłem posłem pierwszego Sejmu w całkowicie wolnych wyborach wybranego. To był Sejm wybrany w roku 1991, istniał do roku 1993, do upadku rządu Hanny Suchockiej. W tym Sejmie ustalenie porządku dziennego obrad zabierało około 3 godziny. W tym Sejmie było 18 partii politycznych i w oparciu o ten Sejm w ciągu 2 lat wyłoniono 3 rządy, które wszystko obalono. To była skala mniej więcej stabilności tej demokracji. Dzisiaj w parlamencie, jak Państwo wiecie, mamy 5, niedawno było 4, dzisiaj mamy 5 klubów politycznych. Mamy jeden rząd, który przetrwa, no, o ile w ogóle coś jest pewnego na tym świecie, ale raczej wszystko wskazuje, że przetrwa do wyborów następnych. Mamy porządek dzienny, którego ustalenie trwa mniej więcej około 15-20 minut, a czasem w ogóle nie, żadnego ustalenia, bo się odczytuje, wszyscy ten porządek akceptują. Mamy absolutnie sytuację pod tym względem porównywalną, a pod wieloma względami lepszą niż w wielu krajach europejskich o daleko starszej demokracji.